Alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala ali rasulillah. Surah At Tin.
بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين.
Surah At Tin jest surą, um, którą nie zrozumie się, um, jeżeli się nie ma natchnienia um, monoteistycznego e, w swojej fitrze jeszcze. Drzewo figowe, na drzewo figowe i oliwowe. Na górę Synaj, na to miasto bezpieczne, stworzyliśmy człowieka w najpiękniejszej postaci. Potem uczyniliśmy go znowu najmniejszym spośród tych, którzy są na dole, z wyjątkiem tych, którzy uwierzyli i czynią dobre dzieła. Dla nich będziemy, damy nagrodę nieustanną. Cóż więc po, co wiesz, cóż więc potem skłania cię jeszcze, by, by za kłamstwo uważać sąd ostateczny? Czyż Bóg nie jest najsprawiedliwszy z sędziów? Um, ta sura jest, jest z Mekki. Ta sura została e, objawiona e, za czasów e, pierwszych konwertytów, za czasów ludzi, którzy e, musieli zostawić dżahiliję i, i przejść na, na islam, dlatego że tak, e, tak, e, taki był przede wszystkim ich kadr.
A, ale również dlatego, że tak zdecydowali. Ta sura też tłumaczy tym, którzy się zastanawiają i tym, którzy nie wierzą w Koran jeszcze, ale słyszą go, bo nowi muzułmanie na początku spotykali, spotykali się potajemnie, później wychodzili coraz nodzej na ulicę Mekki, więc to już, to już nie był, to już nie była tajemnica i ludzie zaczęli, zaczęli, zaczęli czuć się silniej w grupie i dumniej jako muzułmanie. Więc recytowali Koran, robili dałę i te sury w Mekce z takiej perspektywy służyły jako narzędzie dały, ale również narzędzie przemawiania do twojej fitry. Ja wiem, że tutaj fitra nie jest wspomniana jako element, e, jako element e, twojej jaźni, ale to jest to, co się dzieje tak naprawdę z każdym z nas. Każdy z nas się bo, rodzi z fitrą, każdy z nas się rodzi z przeświadczeniem, że jest jeden Bóg. I, i Koran przemawia do naszej fitry. Jak myślisz, dlaczego płaczecie, jak, jak czytacie, jak czytacie albo słuchacie Koranu? Jak myślicie, dlaczego rośnie wam gula w gardle? Jak myślicie, co, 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 jak to się dzieje? Dlatego, że pewne partykuły w twojej duszy, właśnie partykuła fitry, się uaktywnia i przypomina ci o tym, o czym tęskniła przez tak długi czas, a mianowicie za miłością do Boga. I nie tylko melodyjność, nie tylko jak, wręcz świętość, tak, pism boskich, szczególnie Koranu, bo on się, nie, nie zmieni, on się w ogóle nie zmienił, potrafią przemówić do twojej fitry, ale też przemawiają do twojego aklu, przemawiają do twojego intelektu, do najwyższego poziomu intelektu, tego, który rozpoznaje Boga. W islamskiej psychologii rozpoznajemy, że największy poziom intelektu jest ten, który jest uduchowiony, połączony z prawdą, z hak, tak? W taki sposób, że nie żyjesz, życie, że nie żyjesz życiem hipokrytów, czyli nie żyjesz kłamstwem wobec samego siebie. I tutaj Allah subhanahu wa ta'ala łączy, łączy wszystkie swoje mowy przez Torę, poprzez Injil, poprzez to coś, co my nazywamy w języku polskim Biblię, aż po Koran. I pokazuje to w sposób, w sposób symboliczny. Pewne parabole pojawiają się w tej, w tej, w tej surze. Mamy At-Tin, mamy Al-Zaytun, mamy drzewo figowe i mamy drzewo oliwkowe. I naukowcy łączą te symbole z, najwię- z największymi prorokami.
w historii monoteistycznej, nie tylko w historii Koranu, tylko w historii monoteistycznej. Więc samo w ty, samo, samo to jest, jest jakby ajat, jest znakiem dla tych, którzy słuchają, tak, co to jest ten Koran, co on, co on opowiada. Więc Allah subhanahu wa ta'ala powołuje się na rzeczy, na które on uważa, że są ważne, do, żeby się na nie powołać. On, on wszystko posiada, on wszystko stworzył, przed niczym się nie wstydzi, a naszym zadaniem jest zrozumienie. I naukowcy właśnie w islamie eschatologii, islamie eschatologii Koranu dochodzą do wniosku, znaczy doszli do wniosku, że Tin, czyli drzewo figowe, prawdopodobnie je symbolizuje proroka Noe, który wylądował na górze Mount Judi po wielkiej powodzi, czyli Noa. Drzewo oliwkowe natomiast symbolizuje, symbolizuje Jeruzalem, które tak naprawdę zostało wybudowane, zapoczątkowane przez proroka Abrahama, Ibrahima, ale również e, sugerują, że e, może odnosić się e, o drzewo oliwkowe do góry Tur, Zajte, Zaj, Zaita, e, dokładnie w samym Jeruzalem. Tak czy inaczej, e, te, e, ten symbol e, może jej bezpośrednio e, dotyczyć właśnie proroka Ibrahima, Abrahama, alejhi salam, jak również i samego proroka Isa, Jezusa, alejhi salam. Jako że to były tereny, w których on się urodził. Um, następnie na to miasto bezpieczne. Um, naszą częścią, częścią naszej wiary, częścią naszej akidy jest, jest wierzyć w księgi. I częścią naszej wiary są, i są znaki i sam dzień sądu ostatecznego. I wiemy, że z tych, z tych opowieści o, o znakach sądu ostatecznego ostatnich dni na ziemi jest to, że jedno, jedyne bezpieczne miasto, do którego nikt nie będzie potrafił wejść, go zniszczyć, będzie co? Mekka. A miasto, a Mekka jako miasto symbolizuje dom proroka sallallahu alaihi wasallam. To tam jest, gdzie zostało zesłane przekazanie Koranu, jak również urodzony sam prorok sallallahu alaihi wasallam. I później Allah subhanahu wa ta'ala mówi: pozwoliliśmy, uczyniliśmy, e, uczyniliśmy człowieka go najpiękniejszym i pozwoliliśmy mu stoczyć się na sam dół. Jest takie powiedzenie w islamie, że człowiek może być większy, wyżej niż aniołowie i niż, niżej niż zwierzęta. I zwróćcie uwagę, że prorok sallallahu alaihi wasallam, jakby, jakby wybraniec, tak? Wybraniec spośród wszyst-, całej ludzkości, em, miał więcej, em, miał więcej przywilejów niż jakikolwiek inny prorok, na przykład prorok Musa alejhi salam, Mojżesz, rozmawiał. E, rozmawiał z, rozmawiał z prorok, z Allah subhanahu wa ta'ala, tak? Na gdzie? No właśnie na tej Mount Sinai, o której Allah subhanahu wa ta'ala tutaj wspo-, wspomina, na górę Sinai. Natomiast prorok sallallahu alaihi wasallam poszedł bliżej do Allah subhanahu wa ta'ala, miał, miał audiencję u Allah subhanahu wa ta'ala bliżej niż sam anioł Gabriel. Anioł Gabriel zatrzymał się na pewnej stacji i, e, i prorok sallallahu alaihi wasallam jako symbol idealności stworzenia, bo ale tak się odnosi do nas, że stworzyłem was w najbardziej idealny sposób, i, i poszedł jeszcze bliżej, jeszcze bliżej był prorok, prorok sallallahu alaihi wasallam Allah subhanahu wa ta'ala niż, niż aniołowie. Więc to samo w sobie jest, to samo w sobie też jest symbolem, też jest ajatem. I Allah subhanahu wa ta'ala mówi, pozwoliliśmy, uczyniliśmy was wyjątkowi i potem stworzyli, pozwoliliśmy wam albo uczyniliśmy was po, podupadłymi. Jak to się, jak, jak, jak to rozumieć? Tutaj musimy znowu wrócić do, e, em, do, do Kaidy, musimy wrócić do Akidy, przepraszam, do Akidy musimy wrócić. Dlatego, że Allah subhanahu wa ta'ala mówi, że w przeznaczeniu dla nas On wie, co my zrobimy, czego my nie zrobimy, zanim my w ogóle istniejemy, mamy zapisane swoje przeznaczenie i wie, czy właśnie upadniemy, czy nie upadniemy na sam dół. Wie, czy się wzniesiemy, czy się nie wzniesiemy ponad, ponad wszelkie wyobrażenia nasze jako ludzkiego potencjału. I tutaj zazwyczaj chodzi o nasz potencjał charakteru, adab i wiary iman. Więc, e, więc Allah subhanahu wa ta'ala z tej perspektywy mówi, że to jest nasza wolna wola, to jest nasz test, posiadanie wolnej woli to jest nasz test i to od nas zależy, czy my się wzniesiemy, czy my podupadniemy, jednakże On nam na to wszystko pozwala, bo On i tak zna, ale alejhi salam, przepraszam, Allah subhanahu wa ta'ala zna nasze przeznaczenie. A, a tutaj mówi, że On to wszystko obserwuje. On to wszystko obserwuje i On to na to wszystko pozwala. Dlaczego? Bo On ma wiedzę, On, on daje pozwolenie i, i on wszystko, on wszystko, on wszystko tak czy inaczej wie. I wie, co dla nas lepsze i wie, co dla nas jest gorsze. I wie, co zaakceptuje z perspektywy naszej duły i z naszych dobrych uczynków, które też tu są wspomniane, a czego nie. Ale mówi, ale mówi nam jako motywację wręcz, że jeżeli będziesz pracował nad samorozwojem, jeżeli będziesz pracował nad związkiem z Bogiem, jeżeli będziesz pracował nad samym sobą z perspektywy właśnie e, adab, akhlaq, czyli tych e, podążaniem za sunną tak naprawdę proroka sallallahu alaihi wasallam, To wszystko będzie widziane przez Allah subhanahu wa ta'ala i notowane przez jego aniołów jako dobre uczynki. I za te, za te uczynki jest nagroda. Niestety tak działamy jako ludzie. Działamy na, na poziomie motywacji, czy tam samomotywacji, działamy na zasadzie kary i nagrody i nie bez przyczyny tutaj jesteśmy porównani wręcz albo do aniołów, albo do, do zwierząt. I, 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 i samo to, że możemy sobie przypomnieć, że to, co my tu robimy, to jak nam ciężko jest tutaj wykrzesić z siebie najlepsze zachowanie, najlepszą reakcję na jedne z najcięższych doświadczeń przebywania z ludźmi, którzy, jak wiem, zawsze będą nas zawodzić, jakby nałoży się, odłoży się, nie zostanie zapomniane, zostanie uszanowane, zostanie uhonorowane przez Allah subhanahu wa ta'ala, bo, bo On cię widzi, On, on cię słyszy, On jest Sami, On, on jest um, Al-Basir, Al-Samir i On cię będzie e, e, zawsze e, e, i On cię będzie zawsze e, widział, zanim ludzie cię zobaczą. On cię będzie zawsze słyszał, zanim ludzie cię usłyszą. On cię e, pierwszy e, zrozumie, zanim ty sam siebie zrozumiesz. I później e, dla, e, dla tych, którzy jeszcze tego konceptu nie rozumieją, sura mówi, czyż Bóg nie jest najwspanialszy z sędziów? Co, czego ci jeszcze brakuje? Dlaczego nadal zaprzeczasz temu sądowi ostatecznemu? Czego ci jeszcze brakuje? Czego ci jeszcze brakuje? Więc, więc ta sura jest taką polemiką e, z ludźmi, którzy jeszcze nie, e, jeszcze nie e, jakby, albo sami, o, może w ten sposób, którzy cały czas zaprzeczają sobie e, słuchania własnej duszy na poziomie fitry. A ja e, życzę wam tego, żebyście e, od tej pory, po wysłuchaniu tej, tego tafsiru, nigdy nie zapominali o swojej fitrze i jak rozmawiacie z kimkolwiek albo robicie da, dałę z kimkolwiek na temat islamu, nigdy w życiu nie brali tego e, już przynajmniej e, <laughs> osobiście, dlatego że wy nie rozmawiacie tylko z ludźmi, ale różnymi ich partykułami i nie wszyscy ludzie mają, e, mają sposobność, e, nie wszyscy ludzie e, są w stanie połączyć się ze swoją fitrą, nie wszyscy ludzie chcą, nie wszyscy ludzie mają tę wiedzę, nie dla wszystkich ludzi wartości, które stały się twoimi wartościami, są łatwe. Do zobaczenia w następnej, e, następnym tafsirze i assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.